Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu Action. Na początek mam dla Was hit. Pojawiły się nowe pufy, ale popatrzcie, jaki mają śliczny kształt. Kosztują osiemdziesiąt złotych i są bardzo miłe w dotyku, ponieważ są obite takim futerkiem a la baranek. Wymiary mamy tutaj trzydzieści osiem na czterdzieści dwa centymetry, więc jest dosyć spora. Jedyny minus, nie ma tutaj schowka, ale to nic, ponieważ wygląda cudownie. Ta pufa idealnie Wam się sprawdzi jako krzesełko do toaletki, albo możecie sobie ją dać do dużego pokoju, na górę dać jakąś tacę i używać to jako ozdobny stoliczek. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was bardzo fajne kubeczki, a raczej są to garnuszki na zupę. Mam też dla Was kolejny hit TikToka i tym razem jest to maszyna do wycinania literek. Pojawiły się też bardzo ciekawe naczynia żaroodporne i tym razem nie są szklane, a ceramiczne. A pod koniec filmiku będę miała dla Was bardzo fajną kosmetyczkę i kolejny hit na Wielkanoc, więc oglądajcie do końca. A jeśli ten filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę, wtedy pomożecie mi trafić do większej ilości osób, za co z góry Wam dziękuję. A teraz zapraszam na półeczki. A przegląd zaczniemy sobie od bardzo fajnej lampy na biurko. Bardzo mi się podoba ten, y, kremowy kolor. Kosztuje ona trzydzieści osiem złotych i ma taką drewnianą podstawkę. Tutaj mamy też coś ciekawego, jest to taka ramka z suszonymi kwiatami. Bardzo ładnie to wygląda, kosztuje tylko czternaście złotych i tą rameczkę możecie sobie postawić albo powiesić. A obok mamy takie drewniane domki, kosztują tylko pięć złotych i mamy je w różnych kolorach i kształtach. Ale tutaj mam hit, kochani, pojawiły się nowe kubeczki, a raczej są to takie garnuszki na zupę. Kosztują niecałe dziewięć złotych i mamy dwie wersje do wyboru. Bardzo mi się też podoba ich kształt, no wyglądają cudnie. A teraz mam dla Was hit TikToka. Na pewno wiecie, że w Action możemy sobie kupić takie pojedyncze dziurkacze w kształcie na przykład serduszka albo misia. Teraz pojawił się taki zbiorczy zestaw, gdzie mamy tutaj wykrawacze w kształcie literek. Kosztuje to czterdzieści pięć złotych i możecie sobie każdy dziurkacz brać osobno, albo na przykład możecie sobie tutaj ustawić, y, s-, jakiś wyraz albo dwa wyrazy i wiecie, wyciąć to za jednym zamachem, wtedy te literki będziecie mieli w jednej linii. Świetna opcja, jeśli tworzycie własne kartki okolicznościowe albo na przykład prowadzicie własny dziennik. Takie powycinane literki na pewno będą ładną ozdobą.
Znalazłam też dwie nowości na meblach i pierwszą mamy drewnianą ławkę, która idealnie sprawdzi Wam się na przykład do przedpokoju. Podoba mi się też to, że ona ma tutaj półeczkę. Kosztuje ona niecałe osiemdziesiąt złotych, a wymiary mamy tutaj osiemdziesiąt na trzydzieści na czterdzieści jeden centymetrów. Obok mamy szafkę, która wygląda, jakby była zrobiona z dwóch skrzyneczek. No ciekawie to wygląda. Kosztuje niecałe sześćdziesiąt pięć złotych, a wymiary mamy tutaj trzydzieści trzy na siedemdziesiąt jeden centymetrów. Jak widzicie, możemy sobie ją postawić pionowo albo poziomo. A teraz przejdziemy sobie na kuchnię i pierwsze, co znalazłam, to mamy bardzo ładny koszyczek, który idealnie sprawdzi się jako koszyczek na pieczywo. Kosztuje piętnaście złotych i jest naprawdę dosyć spory, więc idealnie Wam się sprawdzi na jakąś dużą imprezę. A tutaj mam taki ciekawy gadżet, bo pojawiły się takie malutkie metalowe sitka. Kosztują niecałe siedem złotych i do wyboru mamy je nawet w kolorze czerwonym, więc hit. Tutaj mamy też coś ciekawego, są to takie malutkie metalowe garnuszki, kosztują niecałe dziewięć złotych i do wyboru macie okrągły z uchwytem, ale jest też taki prostokątny. Ten prostokątny idealnie sprawdzi się jako taka foremka na przykład do zapiekania. A teraz mam dla Was kolejny hit do kuchni. Pojawiły się żaroodporne naczynia, kosztują niecałe dziewięć złotych. Do wyboru macie w kolorze kremowym albo niebieskim. Nie są też za duże, ale podobają mi się, że one są kwadratowe. One Wam się idealnie sprawdzą zarówno na jakieś małe zapiekanki, albo na przykład na jakieś desery na zimno. Świetny byłby na przykład na tiramisu, albo na przykład na galaretkę, zarówno owocową, jak i na przykład mięsną. No powiem Wam, że żałuję, że go sobie nie wzięłam i jak będę następnym razem w Action, to go sobie kupię. A teraz przejdźmy sobie na ogród, ponieważ znalazłam tutaj bardzo ładne doniczki. One są ceramiczne, przepiękny nadruk kwiatów. Macie do wyboru różową różę albo fioletową. Są też dwa rozmiary do wyboru. Mała doniczka kosztuje dziewięć złotych, a drug, a obok macie dużą w cenie trzynastu złotych. Ale popatrzcie, jaka ona jest duża. Jeden minus jest taki, że nie mamy do nich do kompletu podstawki, a też nie było żadnych, więc możliwe, że się pojawią. Tutaj mamy fajny zestaw, są to takie dwie metalowe osłonki w jednym, one są połączone takim uchwytem, więc możecie sobie je zawiesić. Kosztują osiem złotych i do wyboru mamy je w kolorze kremowym albo zielonym.
Te osłonki mamy też w wersji większej, kosztują niecałe pięć złotych i tym razem są pojedyncze i mamy bardzo dużo kolorów do wyboru. A tutaj mam dla Was kolejną perełkę, tym razem jest to kominek, ale popatrzcie, jaki przepiękny kształt. W ogóle pierwszy raz widzę drewniany kominek, bardzo mi się podoba to pudełeczko i to, że tutaj on ma tą ceramiczną podstawkę, ślicznie to wygląda i kosztuje on niecałe szesnaście złotych. Na kosmetykach znalazłam też bardzo ładną kosmetyczkę, kosztuje dwadzieścia pięć złotych, jest plastikowa. Ona ma tutaj dwie takie du- duże szufladki, które mają też fajne przegródki. W środku jest też taki malutki pojemniczek, a na górze mamy taką korkową przykrywkę, w której mamy lusterko, więc hit. Znalazłam też kolejną perełkę do łazienki i tym razem są to wagi łazienkowe, ale popatrzcie, one są drewniane, no świetnie wygląda, kosztuje czterdzieści złotych. Jak macie dodatki drewniane jak ja, to ta waga idealnie Wam będzie pasować. A na koniec przejdziemy sobie na ozdoby wielkanocne i popatrzcie, jaką znalazłam perełkę. Mamy takie pluszowe krasnoludki, kosztują osiemnaście złotych i mamy kilka kolorów do wyboru. Mi osobiście bardzo spodobał się ten żółty i ten różowy, bo ten różowy ma jeszcze skrzydła motylka. No przesłodko wyglądają i są bardzo miłe w dotyku. Na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej. Kochani, w opisie tego filmu zostawiam Wam linki do ostatnich przeglądów z Pepco. Mamy tam bardzo ładną nową kolekcję. Pojawiły się przepiękne poduszki w kwiaty oraz mamy też kolejne nowości z kolekcji Orientic i tym razem są to ręczniki, więc jeśli nie oglądaliście tych przeglądów, to gorąco Wam je polecam. A teraz życzę Wam miłego wieczoru, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.